Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
W dzisiejszej niedzieli spotykamy się z Jezusem i Kananejką. Chrystus do niej mówi dosyć ostre słowa, porównując do psów, do psa, że nie godzi się dawać psom tego, co jest przeznaczone dla dzieci. Te ostre słowa mogą nas dziwić, że no Chrystus, ten, który przychodzi i głosi zbawienie, mówi o tym, że wrogów trzeba miłować, mówi do niej po prostu takie słowa, które są niewygodne. Ponieważ Kananejczycy to poganie, którzy w jakiś sposób wciągnęli w odejście Żydów od swojej wiary. Jak jest napisane w innym miejscu Pisma, Pisma Świętego, zmieszali się i yy, nie czcili już Boga Najwyższego, ale oddawali pokłony i cześć innym bożkom. Teraz ona przychodzi i prosi go, uzdrów moją córkę, uzdrów ją. To można powiedzieć, no to nie macie swoich bogów, do mnie przychodzisz? Do mnie przychodzisz, nie masz tam? Ona potem pada na kolana i mówi, tak, Panie, ale i szczenięta jedzą z tego, co spadnie ze stołu Pana, z okruszyn, które są pod stołami. I teraz Chrystus mówi, nie spotkałem tak wielkiej wiary w Izraelu. Co doszło? Ona uznała wielkość Jezusa Chrystusa i boskość Jego, odrzucając swoje pogańskie pochodzenie i bożki, których czciła. Postawa no, godna zazdrości, tak naprawdę. Godna tego, żeby naśladować ją. Ponieważ my w życiu mamy podobną sytuację. Mamy swoje własne przyzwyczajenia, swoich własnych bożków, których e, stają się priorytetem w życiu, a potrafimy Boga odsunąć na bok. Początek kościoła, jaki tutaj mamy w naszym takiego budynku, no to jest miejsce, gdzie jest krzyż i jest woda święcona do uczynienia znaku krzyża. Początek twojego spotkania z Chrystusem może być całkiem inny i różny, jak Kananejki. Czasem nawet się zadziwiający, a czasami nawet i druzgocący. Jeżeli byśmy my odebrali jeszcze raz te słowa, które powiedział Chrystus do Kananejki, moglibyśmy się zdziwić, obrazić, ob- obrócić napięcie i iść sobie. Jak On do mnie takie rzeczy mówi, to ja będę z Nim e, rozmawiał jeszcze? Często tak zachowujemy się jako ludzie. Bo słyszeliśmy e, takie ostrzejsze słowa czy inne i już nam coś się nie podoba. Zdarzenie z Kananejką jest jeszcze jednym odniesieniem. Odniesieniem wprost do Kościoła.
Dziś w świecie, w Polsce i w innych miejscach świata często słyszy się, jaki to Kościół jest zły. Czego to nie robi Kościół? Teraz pytanie jest, czy ty wierzysz mimo wszystko, że ci tak przedstawiają, że zbawisz się w Kościele? Czy ty wierzysz w to, że Kościół, który ci przedstawiają w świecie, jest miejscem, gdzie ty możesz zbawić się? Uzdrowienia twojej duszy, ciebie i twojego życia. Świat przedstawia wiele możliwości, ale jeden tylko jest Zbawiciel. Wejście do zbawienia jest tylko jednymi drzwiami, drzwiami Kościoła. Kościół jest dla każdego człowieka, dla każdego, nieważne gdzie jest na świecie, co robi i czym się zajmuje. On jest dla każdego człowieka. I czym jest Kościół dla niego? Światłem życia. Światłem życia. Może ktoś tego nie rozumieć, ale w odniesieniu do Ewangelii, gdy spotyka Chrystusa Kananejka, On się stał dla niej światłem życia. Nadzieją, że córka będzie zdrowa. Ale stał się światłem wiary. Prawdziwej wiary. Nie wiary w bożki, nie wiary w jakieś gusła, bałwany, ale wiary autentycznej. Czytając tą Ewangelię, gdy będziesz brał ją do ręki, gdy będziesz w kościele słuchał, ale jest sobie pytanie, czym dla ciebie jest Kościół? Czy jest źródłem światła? Światła twojego życia? Czy szukasz innego światła, które w porównaniu z Chrystusem jest tylko ciemnością? On nadaje sens i rzuca światło na każde życie, rozświetlając je tak, że jest w pełni widoczne. Ewangelia Chrystusowa doprowadza nas do momentu błogosławieństwa. Tego, żeby Bóg udzielił nam swojej pomocy, udzielił nam wszystkiego, co człowiekowi jest potrzebne. Całej radości życia. Ale żeby to było, ty musisz odkryć prawdę, że tylko w Chrystusie i w Kościele jesteś w pełni człowiekiem zbawionym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmocny, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.